To, co mogły kobiety kiedyś, co mogą teraz.
Nie byłoby możliwe, gdyby nie feministyczne ruchy kobiet. W Wielkopolsce jedną z prekursorek była Jadwiga Zamoyska z Kórnickiego Zamku.
Potrafiła dążyć do pewnych wartości, do pewnych celów, realizować pewne rzeczy, właśnie bez łamania konwenansy, bez wymachiwania parasolką, bez nagłówków krzykliwych w gazetach, a mimo to udało jej się zrealizować to, co sobie założyła.
Gdy jej syn Władysław Zamoyski w 1881 roku odziedziczył majątek ziemski w Kórniku, Jadwiga założyła tam Szkołę Domowej Pracy Kobiet. W miarę upływu lat instytucja rozrastała się i powstawała w kolejnych lokalizacjach.
Mimo tych różnych obwarowań Jadwiga Zamoyska potrafiła o te kobiety walczyć i stworzyć miejsce, gdzie te kobiety mogły zdobywać wykształcenie, gdzie mogły zdobywać samodzielność.
Półtora wieku później, mimo wielu zmian społeczno-gospodarczych, praw wyborczych czy edukacji, kobiety nadal czują się dyskryminowane.
Jest już zupełnie inaczej niż było kiedyś i postrzegam to jako pozytywne. Natomiast oczywiście jest jeszcze wiele do zrobienia. To nie jest tak, że możemy już teraz jakby pozostać. Myślę, że chociażby kwestia płac na przykład, tak, pewnych zawodów.
Z barometru polskiego rynku pracy opublikowanego na początku marca wynika, że nawet połowa kobiet w Polsce zarabia mniej niż 4000 zł netto. Podobne wynagrodzenie otrzymuje około 36% mężczyzn. A to kobiety zdecydowanie dominują w edukacji wyższej. Wiele z nich obawia się, że założenie rodziny i urodzenie dziecka utrudni im karierę zawodową.
Bardzo ważne jest na przykład, żeby kobiety miały odpowiednie warunki stworzone, aby mogły pracować, realizować swoją karierę, jednocześnie będąc matkami i żeby mogły na przykład wracać bezpiecznie do swojej pracy.
A także spełniać się poza nią. Przykładem może być pasja jednej z panelistek Izabelli Sapuły-Łączki, która od lat zdobywa górskie szczyty na całym świecie. Pierwszym był Elbrus, czyli najwyższy szczyt Kaukazu, a potem poszło.
Dla mnie to jest absolutnie jak tlen. Ja potrzebuję pasji, żeby łapać balans w takim codziennym życiu, pełnym wyzwań, pełnym obowiązków, deadline'ów, spotkań. Także dla mnie to jest absolutnie potrzebne, żeby w ogóle zachować równowagę.
Chodzieżanka zdobyła już wiele szczytów Ameryki Południowej, Europy i Azji Środkowej.